To był chłodny, ale słoneczny poranek 3 października. Jesień powoli przejmowała kontrolę nad krajobrazem. Liście szeleszczące pod butami zaczynały przybierać złoto-czerwony odcień, a powietrze miało ten charakterystyczny zapach wilgoci, ziemi i dymu z pierwszych ognisk. Zielone Brzegi, niewielka cicha wieś otoczona gęstym lasem, budziła się powoli do życia. Dla mieszkańców był to dzień jak każdy inny, ale dla jednej rodziny był to dzień, który podzielił ich życie na przed i po. Lena Kozłowska, dziesięcioletnia dziewczynka o ciemnych włosach splecionych w dwa warkocze i oczach błyszczących dziecięcą ciekawością, wyszła z domu około godziny 8. Na nogach miała kalosze w kolorze błękitu, a na plecach mały, różowy plecak z naszywką jednorożca. Jej kompanem był Biszkopt, ich wierny kundel, mieszaniec labradora z czymś bliżej nieokreślonym, łagodny, łasy na pieszczoty, nieodstępujący Leny na krok. Codzienne spacery po lesie były ich rytuałem. Dla Leny to była przygoda. Zbierała kasztany, wypatrywała saren, czasem rozkładała koc pod starym dębem i opowiadała psu historie, które sama sobie wymyślała. Tego dnia nie było niczego niezwykłego, żadnej burzy, żadnego krzyku, żadnych znaków ostrzegawczych. Jej matka Anna zobaczyła ją przez okno. Lena machała ręką na pożegnanie, uśmiechnięta, lekko rozczochrana. Ojciec Marek pił właśnie kawę przy kuchennym stole, zadowolony, że córka sama pamiętała o zabraniu kurtki. Nikt nie wiedział, że to ostatni raz, kiedy ją widzieli. Lena nie wróciła po 15 minutach, ani po 30. Po godzinie Anna zaczęła się niepokoić, ale tłumaczyła sobie, że może usiadła pod drzewem, może zgubiła czas, zapatrzyła się. W końcu to dziecko. Ale kiedy minęły 2 godziny, a do domu przybiegł tylko Biszkopt, sam, z ogonem między nogami, całą sierścią nastroszoną i brudem na łapach, coś w niej pękło. Biszkopt miał rozdarte ucho i zerwaną obrożę. Drżał tak, jakby widział coś, czego nie potrafił zrozumieć. To właśnie wtedy Anna zaczęła krzyczeć. Jej głos rozdarł ciszę zielonych brzegów jak nóż. Marek wybiegł z domu, łapiąc za kurtkę i kluczyki do samochodu. Zanim zdążyli cokolwiek ustalić, już pędzili w stronę lasu. Pierwsze godziny były chaotyczne, sąsiedzi ruszyli na pomoc. Leśne ścieżki zostały przeczesane. Ktoś zadzwonił na policję. Pojawiły się pierwsze patrole. Ale nie było śladów. Żadnych odcisków butów, żadnej zgubionej czapki, żadnej wskazówki, w którą stronę mogła pójść. Rozpoczęto pełne śledztwo. Psy tropiące, drony, kamery termowizyjne. Helikopter z powietrza oświetlał nocą gęste połacie lasu. Dziennikarze rozstawiali swoje mikrofony przed domem Kozłowskich. Setki wolontariuszy przeszukiwało teren na zmianę, dzień i noc.
Na chwilę Zielone Brzegi przestały być zapomnianą wsią. Stały się centrum ogólnopolskiej tragedii. Portrety Leny zawisły na przystankach, słupach i sklepach w promieniu kilkudziesięciu kilometrów. Ale to wszystko nie przyniosło nic. Pies, który miał być jedynym świadkiem, nie potrafił wskazać niczego. Każda próba zbliżenia się z nim do lasu kończyła się paniką. Wymiotował, piszczał, próbował uciekać. Weterynarz powiedział, że widział takie zachowania tylko u psów, które przeżyły coś skrajnie traumatycznego. Atak dzikiego zwierzęcia albo przemoc. Ale na ciele Biszkopta nie było ran poza uchem i lekkimi zadrapaniami, żadnych śladów walki. Jakby ktoś go po prostu przegnał. Najdziwniejsze było jednak to, że nikt z okolicznych mieszkańców nic nie słyszał, żadnych krzyków, żadnych hałasów, żadnych nietypowych dźwięków. Tylko jeden starszy mężczyzna, Janusz, który mieszkał samotnie przy skraju lasu, powiedział, że widział cień, nie człowieka. Coś dużego, poruszającego się za drzewami. Ale gdy poproszono go o więcej szczegółów, zmienił temat i już nigdy więcej nie chciał o tym mówić. Dla Anny i Marka rozpoczął się najgorszy koszmar, jaki może spotkać rodzica. Czekanie. Nadzieja, która przychodziła i odchodziła jak fala. Przesłuchania, zeznania, błagania. Ich dom stał się pomnikiem utraconego dziecka. Jej pokój pozostał nietknięty. Codziennie ktoś dzwonił, że widział ją w Krakowie, siedziała w pociągu do Gdańska. Dziewczynka z nią identyczna prosiła o jedzenie. Ale wszystkie tropy prowadziły donikąd. Po roku nikt już nie organizował akcji poszukiwawczych. Po 3 latach sprawa stała się zimna. Po 5 zamknięto ją oficjalnie z powodu braku nowych dowodów. Ale Anna nie potrafiła zapomnieć. Codziennie wracała do tego samego miejsca w lesie. Przechodziła tę samą ścieżkę. Mówiła, że czuje tam Lenę. Czasami twierdziła, że słyszała jej śmiech albo szelest w krzakach, który brzmiał jak mamo. Ale kiedy ktoś inny próbował to usłyszeć, była cisza. Ludzie zaczęli szeptać, że może Lena nie zaginęła w typowy sposób, że może las ją zabrał, bo od tamtego dnia coś się zmieniło. Ptaki rzadziej śpiewały w tamtym rejonie, psy unikały ścieżki, którą szła dziewczynka. A jedna z mieszkanek, starsza kobieta, powiedziała kiedyś pod nosem: ten las nie lubi dzieci, on je zatrzymuje. To wtedy pojawiło się pytanie, które do dziś nie daje spokoju. Czy to był tylko wypadek? Czy może Lena weszła w coś, czego nie powinna była widzieć, bo 8 lat później las odpowiedział. Ale zanim pokażę ci, co zarejestrowała kamera, zasubskrybuj ten kanał.
Nie tylko po to, by usłyszeć zakończenie tej historii, ale dlatego, że to, co się wydarzyło w Zielonych Brzegach, może być bliżej, niż ci się wydaje. Śledztwo w sprawie zaginięcia Leny Kozłowskiej początkowo prowadzone było z pełnym zaangażowaniem. Policja wojewódzka ściągnęła do Zielonych Brzegów najlepszych śledczych od spraw zaginionych. Stworzono specjalną grupę zadaniową. Zabezpieczono miejsce ostatniego pobytu dziewczynki. Przesłuchano każdego mieszkańca wsi, każdego przejezdnego kierowcę, każdego zbieracza grzybów, który tego dnia mógł przebywać w lesie. Przejrzano tysiące godzin z kamer drogowych, dworcowych, miejskich. Sprawdzono rejestry samochodów, lokalizację telefonów, przeszukano bazy danych osób wcześniej karanych za przestępstwa wobec nieletnich. Ale mimo ogromu pracy nie udało się odnaleźć nawet najmniejszego tropu. Wszystko wydawało się po prostu znikać. Tak jakby Lena rozpłynęła się w powietrzu, jakby ktoś lub coś usunęło po niej wszelki ślad z taką precyzją, że nie pozostało nic, ani włos, ani kawałek materiału, ani odcisk buta. Była, szła leśną ścieżką i nagle przestała istnieć. Ten brak logicznego ciągu wydarzeń doprowadzał śledczych do szału. Brak motywu, brak podejrzanych, brak ciała. Z biegiem tygodni narastała frustracja. Reporterzy pytali o postępy, opinia publiczna zaczęła formułować własne teorie. Pojawiły się plotki, że może Lena została porwana przez kogoś z rodziny, że może ojciec coś ukrywa. Marek Kozłowski został przesłuchany kilkukrotnie. Poddano go badaniu wariografem. Wynik nie wykazał żadnych oznak kłamstwa. Sprawdzono jego relacje z żoną. Wzorowe. Śledzono jego ruchy z dnia zaginięcia. Miał alibi potwierdzone przez wiele osób. Ale mimo tego cień podejrzenia wciąż krążył wokół domu Kozłowskich. Byli tacy, którzy mówili wprost: coś tu nie gra, dziecko nie znika od tak. Policja rozważała też możliwość ucieczki. Ale Lena była dzieckiem spokojnym, rodzinnym. Nie miała wrogów, nie miała powodów do ucieczki. Nauczyciele i psycholog szkolny opisali ją jako dziewczynkę nad wyraz wrażliwą, ale szczęśliwą i zrównoważoną emocjonalnie. Żadnych oznak depresji, lęków czy problemów w domu. Poza tym, kto ucieka z domu bez jedzenia, bez pieniędzy, tylko z psem i małym plecakiem. Trzeci scenariusz, ten najczarniejszy, był porywacz. Sprawdzano rejestry samochodów widzianych w okolicy tego dnia. Był jeden nieznany SUV na niemieckich numerach. Kierowcy nigdy nie odnaleziono, ale też nie było żadnych dowodów, że miał cokolwiek wspólnego z zaginięciem. Przesłuchano tysiące osób. Policja współpracowała z Interpolem, CBŚP, nawet FBI. Ale z każdym kolejnym tygodniem, miesiącem, rokiem śledztwo traciło impet. Po 5 latach formalnie zamknięto sprawę z dopiskiem brak perspektyw wykrycia. Anna i Marek nie pogodzili się z tym nigdy.
Ich życie zmieniło się w nieustanne poszukiwanie. Anna wpadła w obsesję. Prowadziła dziennik wszystkich snów, w których pojawiała się Lena. Przesłuchiwała ludzi, którzy twierdzili, że mają przeczucia. Kontaktowała się z jasnowidzami, duchownymi, szamanami. Chodziła do lasu prawie codziennie, niezależnie od pogody. Nosiła ten sam szalik Leny, mówiła, że dzięki temu pies mógłby ją rozpoznać. Czasem chodziła sama, czasem z mężem. Ale coraz częściej wracała z czymś dziwnym w oczach. Powtarzała, że czuje, jakby las ją obserwował, że momentami nie potrafi odnaleźć ścieżek, które znała od dziecka, że las się zmienił, że żyje. Marek, choć bardziej racjonalny, zaczął też dostrzegać, że coś w okolicy jest inne. Dźwięki cichsze, zwierzęta nieobecne, światło jakby przygaszone. Z czasem również inni mieszkańcy zaczęli mówić o dziwnych rzeczach. Starsza kobieta ze wsi opowiadała, że nocą widziała przez okno dziewczynkę stojącą na skraju lasu. Miała sukienkę, jakby spraną przez lata, włosy w dwóch warkoczach. Nie ruszała się, stała i patrzyła. Kiedy staruszka zapaliła światło, dziewczynka zniknęła. Inni twierdzili, że słyszeli dziecięcy śmiech, mimo że nie było żadnych dzieci w okolicy. Albo że ktoś układał polne kwiaty na przystanku w kształt litery L. W tym czasie Biszkopt, pies, który wrócił bez Leny, przestał się starzeć tak jak inne psy. Miał już wtedy prawie 17 lat, ale poruszał się sprawnie, miał błyszczącą sierść i dobry wzrok. Weterynarze byli zdumieni. Anna twierdziła, że to dlatego, że Lena go zostawiła, ale nie całkowicie. On ją czuje, jest między światami, pomiędzy nami a czymś innym. Wieść o tajemniczym lesie, zaginionym dziecku i przeklętej ścieżce zaczęła zataczać szersze kręgi. Do Zielonych Brzegów przyjeżdżali turyści, blogerzy, twórcy podcastów. Nagrywali filmy, robili zdjęcia, przeprowadzali wyprawy nocne do lasu. Niektórzy z nich twierdzili, że kamery przestawały działać w określonym miejscu, że GPS-y wariowały, a mikrofony rejestrowały dźwięki przypominające szept. W jednym z filmów youtubera z Warszawy, który nocował w lesie w namiocie, przez chwilę w tle widać coś, jakby drobna postać przemykająca między drzewami. Ale nawet jeśli ktoś coś widział, nikt nigdy nie zbliżył się do prawdy. Las nie oddawał swoich tajemnic. Anna zaczęła chorować. Jej ciało słabło, ale jej przekonania stawały się coraz silniejsze. Mówiła, że Lena jest tam, ale nie może wrócić. Że coś ją trzyma, że to coś nie chce, byśmy ją odnaleźli. Marek próbował szukać pomocy psychiatrycznej, ale Anna odrzucała ją. Mówiła, że nie jest chora, tylko jedyna, która jeszcze słyszy córkę.
Mimo upływu lat nie zrezygnowali. Codziennie zapalali świeczkę przy portrecie Leny, codziennie modlili się o znak, codziennie sprawdzali skrzynkę pocztową, jakby miało tam czekać coś więcej niż rachunki. I pewnego dnia przyszło. Nie był to list, ani telefon, ani żadna wiadomość. To była kamera i to, co zarejestrowała. 8 lat po zaginięciu Leny życie w Zielonych Brzegach zdążyło pokryć się cienką warstwą milczenia. Mieszkańcy przestali o niej mówić głośno, ale wciąż spoglądali w stronę lasu z niepokojem. Dla wielu była to rana, która nigdy się nie zagoiła, ale której nie dało się też wciąż rozdrapywać. W lesie, gdzie dziewczynka zniknęła, nikt już nie spacerował. Nawet grzybiarze trzymali się z dala od południowo-zachodniego sektora, nazywanego teraz po prostu tamtym miejscem. Nadleśnictwo po latach interwencji i skarg dotyczących dzikich zwierząt postanowiło zamontować nowoczesne kamery leśne. Oficjalnie w celu monitorowania populacji dzików i saren. Nieoficjalnie z powodu niepokojących relacji o znikających zwierzętach domowych, dzikich odgłosach i tajemniczym zachowaniu psów myśliwskich, które w tym rejonie traciły trop, panikowały lub odmawiały dalszego poruszania się. Jedna z kamer została zamontowana głęboko w lesie, dokładnie w miejscu, które policja lata temu uznała za prawdopodobny punkt zniknięcia Leny. Wciśnięta między omszałe głazy i wysoki jałowiec, zamaskowana przed wzrokiem przypadkowych przechodniów i zwierząt, kamera miała rejestrować tylko ruch, automatycznie aktywować się przy każdej zmianie w otoczeniu. Sprzęt był nowoczesny, rejestracja w podczerwieni, noktowizja, łączność GSM. Przez pierwsze tygodnie kamera pokazywała to, czego się spodziewano: przemykające lisy, dziki, czasem jelenie. Sporadycznie pojawiały się sowy. Raz zarejestrowano parę kun, ale pewnej nocy, dokładnie 3 października, 8 lat po zniknięciu Leny co do dnia, urządzenie uruchomiło się o godzinie 03:17. Początkowo obraz był rozmazany. Mgła, światło księżyca, lekko drgające cienie drzew. Ale po kilku sekundach w samym centrum kadru pojawiła się sylwetka. Mała, drobna, ludzka dziewczynka. Szła powoli, jakby boso. Jej stopy prawie nie poruszały ściółki. Ubrana była w cienką, znoszoną sukienkę, która wyglądała na wyblakłą i podartą. Ramiona miała lekko zgarbione, głowę spuszczoną. Jej ruchy były dziwne, niepasujące do dziecka. Mechaniczne, sztywne, jakby każdy krok był wykonany z opóźnieniem. Kamera zarejestrowała ją przez 8 sekund. W ostatniej chwili podniosła głowę i wtedy Zatrzymała się dokładnie przed obiektywem. Jej twarz była wychudzona, niemal przezroczysta w świetle podczerwieni. Ale to oczy zrobiły największe wrażenie. Ogromne, czarne, pozbawione blasku, jakby przez lata nie widziały światła dziennego. Przez krótką chwilę wydawało się, że patrzy wprost do wnętrza urządzenia, a potem odwróciła się i zniknęła w mroku. Leśniczy, który przeglądał nagrania, najpierw pomyślał, że to błąd, że ktoś się włamał do lasu, może żart, może halucynacja. Ale po dokładnej analizie zrozumiał, że to nie było żadne złudzenie. Nagranie trafiło do komendy policji powiatowej. Tam, po kilku dniach, pokazano je rodzicom Leny. Anna nie mogła powstrzymać się od łez. To ona, wyszeptała, a potem osunęła się na ziemię. Marek, choć starał się zachować opanowanie, nie był w stanie mówić. Każdy szczegół, sukienka, postura, nawet drobna blizna nad lewym kolanem, wszystko się zgadzało. To była ich córka, ale starsza, inna. Jakby przetrwała coś niewyobrażalnego. Policyjna ekipa ruszyła do lasu natychmiast. Kamera została zabezpieczona, ślady w terenie sprawdzone. Ale nie było nic. Ani jednego odcisku stopy, ani śladów ubrania, żadnych złamanych gałązek, nawet poruszonego mchu. Jakby postać była tylko duchem albo czymś pomiędzy. Leśnicy pod naciskiem komendy wojewódzkiej zainstalowali dodatkowe kamery wokół miejsca obserwacji. Ustawiono czujniki ruchu, mikrofony kierunkowe. W nocy z 4 na 5 października zarejestrowano ponownie coś niezwykłego. Tym razem nie była to postać, ale dźwięk, dziecięcy śmiech. Krótki, ale wyraźny. Jakby gdzieś w oddali zza drzew ktoś się śmiał. Nagranie przeszło analizę spektrograficzną. Eksperci orzekli, że to nie był dźwięk odtworzony z urządzenia. Miał pełną strukturę fal akustycznych, rezonans przestrzeni leśnej. To oznaczało, że musiał być wydany fizycznie przez realną osobę. Ale nikt, kto przeszukiwał teren w tamtej chwili, nie widział ani nie słyszał niczego. Zaczęto podejrzewać, że Lena żyje, że może przez te wszystkie lata była przetrzymywana gdzieś w ukryciu, może w bunkrze, w podziemnej kryjówce. Może ktoś ją porwał i ukrył w miejscu, którego nikt nie był w stanie znaleźć. Wtedy jeden z policjantów, młody, ambitny funkcjonariusz z Poznania, zaproponował, by sprawdzić teren na nowo z wykorzystaniem najnowszego sprzętu georadaru. Po tygodniu poszukiwań natrafiono na coś dziwnego. W samym sercu lasu, w miejscu oddalonym od wszystkich znanych ścieżek, pod warstwą mchu, korzeni i kamieni, znajdowała się zasypana piwnica. Wyglądała jak pozostałość po starym, przedwojennym domku myśliwskim.
Drzwi były zbutwiałe, ale zamknięte od wewnątrz. Kiedy je sforsowano, zapach stęchlizny i wilgoci był porażający. W środku znaleziono tylko jedno pomieszczenie. Puste, ale ściany były pokryte rysunkami, setkami, może tysiącami rysunków. Dziecięcych. Wszystkie wykonane węglem, resztkami kredy, czasem krwią. Powtarzał się jeden motyw. Mała dziewczynka. Czasem uśmiechnięta, czasem przerażona. Zawsze w tym samym ubraniu i zawsze z czymś za nią, z cieniem, wysokim, bez twarzy, z długimi rękoma. Z oczami, które nie były oczami, tylko czarnymi otworami. Nie znaleziono tam śladów obecności innej osoby, żadnych rzeczy codziennego użytku, ani śladów jedzenia, łóżka, wody. A mimo to miejsce wyglądało na użytkowane. Ostatni rysunek był świeży, namalowany zaledwie kilkadziesiąt godzin wcześniej. Przedstawiał dziewczynkę stojącą przed kamerą. Znalezienie piwnicy w środku lasu poruszyło wszystkich: policję, lokalne władze, dziennikarzy, ale przede wszystkim Annę i Marka. Po tylu latach bez żadnych odpowiedzi wreszcie pojawiło się coś namacalnego. Miejsce, które istniało poza mapami, poza świadomością mieszkańców, a które, jak się zdawało, mogło skrywać tajemnicę ośmioletniego milczenia ich córki. Ale zamiast przynieść ulgę, to, co znaleziono w środku, przyniosło jeszcze więcej pytań. A może nawet strach, którego nikt nie chciał nazwać. Rysunki. Te rysunki śniły się śledczym po nocach. Wydawało się, że nie mogą być dziełem jednego dziecka. Było ich za dużo, za precyzyjne. Niektóre przedstawiały symbole, których znaczenia nie potrafili rozgryźć nawet wezwani eksperci od semiotyki i symboliki okultystycznej. Były spirale, znaki przypominające starosłowiańskie runy, obiekty przypominające oczy, powtarzające się układy gwiazd. Ale najbardziej niepokojące były te, które wyglądały jak kalendarium. Kreski, dni, odliczanie. Przerwane nagle, jakby coś przerwało proces dokumentowania. Piwnica nie miała żadnego źródła światła, żadnej wentylacji, żadnych oznak, że ktoś tu żył, a jednak wszystko wskazywało na to, że tak było. Ściany były od środka zadrapane, jakby ktoś próbował się wydostać. W jednym z kątów znaleziono dziecięcy odcisk dłoni, mniejszy niż dłoń dorosłego człowieka, wciśnięty w wyschniętą ziemię. Badania potwierdziły, że to ślad nie starszy niż 2 tygodnie. A przecież Lena zaginęła 8 lat wcześniej. Rodzice po usłyszeniu raportu zażądali, by móc wejść do środka. Policja odmówiła. Miejsce uznano za potencjalnie niebezpieczne, nie tylko ze względu na konstrukcję, ale i na możliwą obecność sprawcy. Ale Anna wymknęła się nocą. Marek znalazł ją następnego ranka, siedzącą na zimnej ziemi z pustym wzrokiem, nie mówiącą ani słowa.
W dłoni trzymała coś. Stary, zniszczony guzik w kształcie serca. Taki sam, jaki kiedyś przyszyła córce do sukienki. Mówiła potem tylko jedno zdanie, raz po raz przez całą noc. To nie była ona sama. Ona nigdy tam nie była sama. Eksperci postanowili przeszukać teren w promieniu 3 kilometrów od piwnicy. Zastosowano drony z kamerami termowizyjnymi, georadary, psy tropiące. W jednej z zagłębień leśnych znaleziono resztki namiotu. Wyglądał na niedawno używany. Obok niego kawałki tkanin, resztki jedzenia, a także stary telefon komórkowy bez karty SIM. W pamięci telefonu były tylko dwa pliki wideo. Oba bardzo krótkie, bardzo złej jakości, ale wystarczające, by wywołać dreszcze. Na pierwszym widać było dziewczynkę siedzącą tyłem, bujającą się w przód i tył, jakby coś do siebie szeptała. Obraz był zniekształcony, ale głos był czytelny. Dziewczynka mówiła nam: nie patrz mu w oczy, jak spojrzysz, już nie wrócisz, nigdy. Drugie nagranie trwało zaledwie kilka sekund. Kamera drgała, jakby ktoś uciekał. W ostatnim ujęciu przez ułamek sekundy widać coś, wysoką sylwetkę, nienaturalnie smukłą, o kończynach zbyt długich jak na człowieka, poruszającą się bezgłośnie między drzewami. Policja postanowiła utajnić te materiały. Oficjalnie, by nie wywoływać paniki. Nieoficjalnie, bo nikt nie potrafił logicznie wyjaśnić, co właściwie pokazują. Rozpoczęto też dochodzenie w kierunku działalności sekty lub grupy przestępczej zajmującej się okultyzmem. Ale i to nie przyniosło żadnych efektów. Brak śladów, brak podejrzanych, brak motywów. Tylko lęk, narastający, wszechobecny. Tymczasem kamera leśna, która jako pierwsza zarejestrowała dziewczynkę, uruchomiła się jeszcze tylko raz. 9 dni po pierwszym nagraniu, o dokładnie tej samej godzinie. Tym razem obraz był niemal całkowicie ciemny, z wyjątkiem jednej rzeczy. Na pierwszym planie, tuż przed obiektywem, znajdował się bukiet kwiatów. Polnych, ułożony starannie, w kształt litery L. Przez kilka sekund nic się nie działo, a potem ekran pociemniał zupełnie. Kamera nigdy więcej nie zarejestrowała niczego. Kilka dni później przed domem państwa Kozłowskich pojawiła się paczka, bez nadawcy. W środku znajdował się zeszyt w twardej okładce, wyraźnie stary, zniszczony, lekko wilgotny. Na pierwszej stronie widniał napis „Dla mamy, żebym nie zapomniała, jak się nazywam”. Wewnątrz pamiętnik pisany dziecięcym charakterem pisma. Nie wszystko było czytelne, część stron była zamazana, niektóre wyrwane, ale fragmenty tekstu wywoływały gęsią skórkę.
W dzień śpimy, w noc on patrzy, nie można płakać. Jak się płacze, on śpiewa, a jak śpiewa, robi się ciemno. Czasem przychodzi kobieta z chustą, daje wodę. Mówi, że to nie potrwa długo, ale potem znowu jest on. Ja nie wiem, ile mam lat. Wczoraj byłam starsza, dziś znowu 10. Nie pamiętam twarzy mamy, ale pamiętam jej zapach. Pachniała malinami i deszczem. Eksperci uznali, że zapisany styl, słownictwo i forma odpowiadają dziecku w wieku od 9 do 12 lat. DNA zebrane ze stron zeszytu pokrywało się częściowo z materiałem genetycznym Leny, ale było zbyt zniszczone, by potwierdzić to na 100%. Co więcej, obecność nieznanych sekwencji genetycznych sugerowała, że mogło dojść do mutacji, przemiany. Nikt nie był w stanie tego wyjaśnić. Anna zaczęła wierzyć, że Lena nigdy tak naprawdę nie odeszła, że las ją wchłonął, zatrzymał między światami, między tym, co realne, a tym, co niewidzialne. Czasem siadała na ganku, trzymając zeszyt i szeptała: wróć, kochanie, już się nie boję, wróć, jeśli możesz. Marek, wcześniej racjonalny, stanowczy, zaczął się wycofywać z życia. Przestał pracować. Nie odpowiadał na wiadomości. Wieczorami wpatrywał się w las przez lornetkę. Twierdził, że widzi światła. Czasem słyszy chichot. Pewnej nocy zniknął na kilka godzin. Wrócił przemoczony, brudny, z krwią pod paznokciami. Nic nie powiedział. A kiedy Anna zapytała, gdzie był, tylko spojrzał i wyszeptał: ona mnie zawołała, ale to nie była Lena, już nie. I tak mijały kolejne miesiące. Oficjalnie sprawa wciąż pozostawała niewyjaśniona. Nieoficjalnie większość ludzi przestała szukać odpowiedzi, bo te, które pojawiały się na horyzoncie, były gorsze od niewiedzy. Las w Zielonych Brzegach wciąż stoi, cichy, gęsty, nieprzenikniony. Kamery milczą, psy warczą na granicy jego cienia, a rodzice Leny codziennie znajdują na parapecie jeden polny kwiat. Zawsze świeży, zawsze o poranku. I zawsze ten sam, niepozorny biały dzwonek, który Lena kiedyś nazwała dzwonkiem do domu. Nie wiadomo, czy ona wciąż tam jest, czy kiedykolwiek wróci. Czy była tylko cieniem, czy może stała się częścią czegoś, co nigdy nie miało zostać odkryte. Ale jedno jest pewne. Są miejsca, których nie wolno dotykać, historie, których nie wolno kończyć i lasy, które nie zapominają.